Modlitwa o wstawiennictwo świętych patronów. Święci patronowie, przyjaciele Boga i ludzie wiary, którzy żyliście na ziemi tak jak my, zmagając się, upadając, powstając, a dziś trwacie w niebieskiej chwale, spójrzcie łaskawie na nas, którzy jeszcze wędrujemy. Prowadźcie nas ścieżkami dobra, uczcie rozpoznawać głos Boga pośród zgiełku świata. Brońcie nas przed złem, osłaniajcie w chwilach słabości, a gdy ogarnia nas zwątpienie, przypominajcie, że świętość rodzi się z codziennej wierności. Niech wasze światło rozprasza mrok, niech wasze modlitwy wznoszą się za nami do Boga, abyśmy kiedyś mogli dołączyć do was w domu Ojca, gdzie nie ma już łez ani cierpienia, lecz tylko miłość i pokój wieczny. Amen.